Zadanie trzydzieste trzecie. Wśród stu piętnastu osób przeprowadzono badania ankietowe związane z zakupami w pewnym kiosku. W poniższej tabeli przedstawiono informacje o tym, ile osób kupiło bilety tramwajowe ulgowe oraz ile osób kupiło bilety tramwajowe normalne. I tutaj masz tabelę. Uwaga! dwadzieścia siedem osób spośród ankietowanych kupiło oba rodzaje biletów. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że osoba losowo wybrana spośród ankietowanych nie kupiła żadnego biletu. Wynik przedstaw w formie nieskracalnego ułamka. Wypiszmy najważniejsze informacje dotyczące tego zadania. Otóż w zadaniu mamy sto piętnaście osób, które wyraziły swoją opinię na temat kupowania lub niekupowania biletów. To są wszystkie osoby. Wiemy dodatkowo z tabeli, że jest siedemdziesiąt sześć osób, które kupiło bilety ulgowe oraz czterdzieści jeden osób z biletami normalnymi. I zauważ, że gdy sumujemy sobie poszczególne liczby, to otrzymamy sto siedemnaście. Ale to jest błędna informacja, ponieważ wydaje się, że mamy więcej tych osób niż tak naprawdę osób, które przystąpiły do ankiety. Dlaczego tak się dzieje? Otóż niektóre osoby, które są zarówno w tej, jak i w tej grupie, kupiły także drugi rodzaj biletu i stąd występuje ta nadwyżka. Więc tę informację ścieramy jako informację błędną i przechodzimy dalej. Wiemy również, że dwadzieścia siedem osób kupiło dwa rodzaje biletów. No właśnie. I ta grupa stanowi kluczową rolę w naszym zadaniu. Od niej to zaczniemy. Ten prostokącik symbolizuje właśnie daną grupę. dwadzieścia siedem osób, które kupiły oba rodzaje biletów. Zauważ, że osób z biletami ulgowymi mamy siedemdziesiąt sześć. I wśród tych siedemdziesięciu sześciu jest właśnie dwadzieścia siedem tychże osób, które kupiły oba rodzaje biletów. Więc do siedemdziesięciu sześciu brakuje nam od dwudziestu siedmiu i jeszcze czterdziestu dziewięciu osób. Są to osoby, które kupiły tylko bilet ulgowy, a te kupiły i ulgowy, i normalny. Zauważamy, że mamy czterdzieści jeden osób z biletami normalnymi, ale skoro wśród tych czterdziestu jeden jest właśnie dwadzieścia siedem osób, które kupiło oba rodzaje biletów, no to do czterdziestu jeden brakuje nam jeszcze czternaście osób. I czternaście są to osoby, które kupiły tylko bilety normalne. Podsumujmy. Te osoby kupiły tylko bilety ulgowe. Te osoby kupiły oba rodzaje biletów, a czternaście osób kupiło bilety tylko normalne. Więc tutaj możemy sobie dodać zaznaczone na zielono liczby Suma, która jest równa dziewięćdziesiąt, jest to ilość osób, które kupiły jakikolwiek bilet. Są to po prostu osoby z biletami. Wszystkich osób mamy sto piętnaście, a dziewięćdziesiąt kupiło bilety jakiekolwiek, to różnica da nam osoby, które nie kupiły żadnych biletów. Są to osoby bez biletów. Dalej to już prosta sprawa. W celu obliczenia prawdopodobieństwa wylosowania osoby bez biletu trzeba wziąć dwadzieścia pięć spośród całej liczby ankietowanych, spośród stu piętnastu i po skróceniu otrzymamy ułamek pięć dwudziestych trzecich. Dajemy odpowiedź. Prawdopodobieństwo, że wybrana osoba nie kupiła biletu, wynosi pięć dwudziestych trzecich.